Dzień dobry. Ten odcinek chcę zacząć od podziękowania dla tych wszystkich, którzy kupili moją książkę i wsparli mnie w propagowaniu historii polskiej takiej, jaką mamy zapisaną w kronikach i Biblii. Biblia bowiem jest historią Greków i Słowian, a nie Żydów, którzy kradną nam historię i to wszystko. Niektórzy kupili jedną, niektórzy dwie, trzy i cztery, a rekordziści nawet pięć książek, jedną dla siebie i reszta na prezenty. To postawa tych słuchaczy spowodowała, że nie zniechęciłem się i kontynuuję dalej wykłady. To dzięki Wam. Moi drodzy, książka, która stoi kością w gardle akademickiej nauki, ciągle jest w większości księgarniach w Polsce. Wszystkim, którzy kupili książkę, bardzo serdecznie i gorąco dziękuję. Kupienie mojej książki na prezenty dla innych jest czynem dużo bardziej patriotycznym niż chodzenie na pochody, machanie flagą i skandowanie Bóg, honor, ojczyzna. Pozbawieni wiedzy, półanalfabeci na pochodach narodowych zainspirowanych przy, przez Kościół najczęściej nie wiedzą, co za Bóg, co za ojczyzna i nie mają żadnego honoru, naśmiewając się i plując na dumne dzieje imperium Lechitów, naszych przodków, nazywanych kiedyś Lechitami, Sarmatami lub Wandalami. Dla tych, co chodzą na pochody organizowane przez Kościół, ułożyłem fraszkę. Polaki buraki, jezuickie ciemniaki nie znają Długosza i hymnu Polski Jagiellonów. Właśnie, Polski Jagiellonów hymnu nikt nie zna w dzisiejszych czasów, dzięki oczywiście jezuitom. We wstępie do Wandalów, czyli Polaków, stwierdziłem, że dziś turbokatolicka nauka ukrywa wszystko, co o przedkatolickiej historii Polski jasno podaje Długosz, naśladując w ten sposób jezuitów i marksistów. Imperium Jagiellonów zniszczyli jezuici, paląc biblioteki i prześladując wszystkie inne niekatolickie wyznania oprócz katolickiego, wywołując przez to morze wojen w tolerancyjnej i pokojowej wcześniej Polsce Jagiellonów.
Jezuicki król Zygmunt trzeci Waza rozpoczął turbokatolicyzm od palenia bibliotek innowiercom i dzieł kronikarzy katolickich wywodzących pochodzenie Polaków od Jona, greckiego wnuka patriarchy biblijnego Noego. W roku tysiąc sześćset piętnastym dekretami nakazał spalenie wszystkich tysiąca czterdziestu pięciu egzemplarzy kroniki Długosza. Link jest pod filmem o paleniu dzień, o, o tym dekrecie. I wszystkich modlitewników zawierających hymn Imperium Jagiellonów Gentis Polonia Gloria, czym wywołał wojnę domową. Po wygranej wojnie z innymi wyznaniami kardynał jezuitów i król Polski Jan Kazimierz w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym wprowadził karę śmierci za porzucenie katolicyzmu i karę więzienia za śpiewanie Gentis Polonia Gloria. Po stu latach od zwycięstwa katolików w wojnach religijnych kontrreformacji i stu latach rządów jezuitów przyszły rozbiory. Polska znikła później z, maty, z mapy i to jest właśnie zasługa jezuitów. Hymn Polski Jagiellonów spalili jezuici, nie zachował się żaden jego egzemplarz w Polsce. W osiemnastym wieku Anglicy wpisali go do swoich hymnów kościelnych i ja daję link pod spodem do pełnej jego treści. Pierwsza zwrotka brzmi tak. Starożytny polski narodzie, o chwała ci i ranga wysoka, podłoże ojcowskiej twej ojczyzny, Jan, ojciec twój powszechnie znany. Kto dziś w Polsce opanowanej przez akademików półanalfabetów wie, kto to jest Joannes, którego imię z łaciny na polski tłumaczy się Jan, ojciec narodu polskiego. Tymczasem Joannes, nazywany w Biblii Jawanem, to Jon, ojciec wszystkich Jonów. Wszystkie kroniki napisane przed panowaniem kardynała jezuitów Jana Kazimierza wywodzą pochodzenie Polaków od wnuka Noego, Jana, czyli Jona. W czasach Kazimierza Jagiellończyka Polska była imperium ludzi nauki i wiedzy, co spowodowało epidemię bogactwa. Bogactwo bowiem wynika z intelektualnych zasobów społeczeństwa.
Dzielnica Polski o nazwie Ruś, której, na której wszystkie duże miasta na czele z Kijowem założyli Polacy, była tak jak w czasach starożytnych znów w polskich granicach. Państwo odzyskiwało na północy to, co zagrabione zostało przez watykańskie zakony krzyżackie. Król Jagiellończyk myślał o tym, że jego dzieci odbiorą Niemcom ziemie zachodnie po Łabę, które Królestwo Polskie utraciło na rzecz krzyżowców po wprowadzeniu katolicyzmu przez Mieszka Pierwszego. Moskwa była małym, nic nieznaczącym państwem, liżącym Polsce buty. Księstwo moskiewskie nie zaliczano wtedy do Rusi. Księstwo to nazywano Moskwą lub Moskalami. Ruś to była polsko-litewska Ukraina. Do dziś pomimo rusyfikacji Ukraińcy mówią odmianą języka staropolskiego i Polak z Ukraińcem porozumie się bez tłumacza, bo jesteśmy z Ukraińcami jednym lechickim narodem, o czym piszą jasno Długosz i inni starożytni autorzy. Polska straciła Ruś na rzecz Moskwy dzięki jezuitom. Niemcy bali się Polski i całą nadzieję swej obronności pokładali w watykańskich klątwach. Na południu nie zagrażał nam nikt. Biedni Niemcy i Francuzi przyjeżdżali do Polski za chlebem, bo królestwo było najbogatszym krajem Europy. W czasach Filipa Macedońskiego największym uczonym epoki był Arystoteles. Dlatego Filip wyznaczył go na osobistego nauczyciela Aleksandra Wielkiego. W czasach Imperium Jagiellonów Kazimierza Jagiellończyka największym uczonym był Długosz i dlatego król powierzył mu wychowanie i naukę królewskich dzieci. Ze względu na prace naukowe odmówił Jan przyjęcia arcybiskupstwa Pragi Czeskiej i dopiero pod koniec życia zgodził się zostać arcybiskupem Lwowa. Zobaczmy więc, co na temat lechickiej historii sarmackiego Imperium Polaków, czyli Wandalów, i ich jońskiego, czyli greckiego pochodzenia od synów Noego, podaje Jan Długosz w historii Królestwa Polskiego, czyli Królestwa Sarmacji. Sławny poczet królów Polski z Jasnej Góry, na którym Mieszko Pierwszy jest dopiero piętnastym, a nie pierwszym władcą Polski, jak nauczają turbonieuki akademickie na uniwersytetach, namalował malarz. Długosz był tytanem nauki, któremu napisanie dziejów Polski zajęło dwadzieścia pięć lat. Nie umiał malować i jego poczet królów i władców Polski wymaga sztuki czytania i znajduje się w spisie rozdziałów pierwszego tomu roczników. Doprawdy Polska nauka akademicka składa się z wtórnych analfabetów, buraków, którym słoma chamskiej niewiedzy wystaje z butów. Ponieważ barany nie mają uszkodzone mózgi i nie są w stanie przeczytać rzeczy niewygodnych, to im przeczytam. Na stronie szóstej Długosz podaje pochodzenie Lecha od Jana, czyli biblijnego Jawana, ojca wszystkich Jonów. Na stronie pięćdziesiątej trzeciej mamy pierwszego historycznego króla Polski, założyciela Krakowa, którego nielegendarny kopiec grobowiec króluje nad Krakowem. Jego oryginalne łacińskie imię to Grek i on założył Grekowie, czyli miasto zamieszkałe przez Greków, co rozwinę w, z pokazaniem łacińskich tekstów w następnym wykładzie. Wandalowie, szczep joński był bowiem Grekami. Po Greku Kraku mamy Wandę, Lecha i całą grupę władców przedkatolickich, których omówię w następnym wykładzie. Dziękuję bardzo.